Hej, siemaneczko, z tej strony Kaktus Game. Jak mi się uda zrobić dzisiaj za pierwszym razem water bottle flipa, to wam mówię o czymś. Dobra, udało się. Flipik zrobiony. E, Generalnie nie dziwcie się, jeżeli przez tydzień nie będzie filmów z Minecrafta, e, ale tak. Mm, Kolano mam rozrypane. Proszę bardzo, o. Więc vlogów nie będzie. E, Jeżeli chodzi o filmy z Minecrafta, e, to również nie będzie, ponieważ jestem na działce. E, Więc po prostu nie mam możliwości, więc wybaczcie. Za tydzień wracam z regularnością. No i cóż, do następnego. A, jeszcze tak, wbijać na mój Instagram D podłoga kaktuse. Ym, I zostawcie suba na tym kanale, to za tydzień dostaniecie powiadomienie o nowym filmie na tym kanale. O lajka do was nawet nie proszę. I na, kto napisze w komentarzu kaktus wracaj y, do zdrowia, ten, y, ten dostanie y, serduszko w komentarzu, bo jak już mówiłem, y, się wygrzmociłem, mam mega, mega, mega mocno stłuczone kolano. I do następnego. Elo.